Dzień dobry. Kolejny odcinek dotyczący AutoCADa. W poprzedniej części wspominałem między innymi o wykonywaniu łuków na elemencie blaszanym. Natomiast dzisiaj taki oto projekt do wykonania. Główne dwie nowości to dodanie fazy na narożniku oraz dodanie promienia zaokrąglenia. No i taka mniejsza nowość, powiedzmy w cudzysłowie, dodanie zwymiarowania fazy na wymiarze dziesięć milimetrów, czyli razy czterdzieści pięć i stopień. Od którego miejsca będę zaczynał wykonywanie rysowania zarysu detalu? Będzie to to miejsce i będę udawał się na lewo, następnie w dół, wiadomo, w prawo. Dlaczego? Dlatego, żeby uniknąć wykorzystania, rysow-, wykorzystania przy rysowaniu współrzędnych względnych przy wykonywaniu linii po skosie. Ona się automatycznie zamknie sama. Pierwszy odcinek, który teraz wskazuję, będzie miał odległość następującą. Obliczamy sobie od wymiaru gabarytowego osiemdziesiąt pięć milimetrów minus sześćdziesiąt pięć, to tutaj mamy odległość dwadzieścia, następnie czterdzieści, osiemdziesiąt pięć i tak dalej. Przesuwam obiekt wykonany wcześniej, przytrzymując scrolla na myszce, narzędzia główne, wybieram odpowiednią warstwę, wybieram linię bądź wpisuję z klawiatury literkę L, wskazuję kierunek w lewo dwadzieścia, w dół czterdzieści, w prawo osiemdziesiąt pięć, w Y na plus sześćdziesiąt, w lewo pięćdziesiąt i automatycznie skos sam się zamknął. Może najpierw dodamy okrąg, linia pomocnicza dwadzieścia i dwadzieścia, czyli minus dwadzieścia przecinek dwadzieścia. Minus dwadzieścia dlatego, że idziemy w lewo.
a w Y na plusie dwadzieścia. No i literka O, okrąg. Przypomnijmy sobie, jaka jest średnica dziesięć, czyli domyślnie, jak tutaj kliknę środek, wyświetla mi się domyślnie wpisywanie promienia, czyli będzie pięć. I kasujemy linię pomocniczą. Teraz zajmiemy się zaokrągleniem, czyli z karty narzędzia główne mamy tutaj zaokrąglij i po uruchomieniu funkcjonalności najpierw wybieram promień, wpisuję, jaki to będzie promień, tam było dziesięć, domyślnie też jest dziesięć, więc mógłbym nie wpisywać, no ale tylko Enter kliknąć, no ale wpiszę, bo być może jak będzie jakaś inna wartość, to trzeba będzie to zrobić. I teraz wybierz pierwszy obiekt. Wybieram pierwszą linię, wybierz drugi obiekt i zaokrąglenie gotowe. Następnie fazuj. Z listy rozwijanej mamy pod zaokrąglij fazuj. I teraz jakie są te fazy? dziesięć razy czterdzieści pięć stopni, czyli tutaj mamy w poziomie dziesięć i tutaj mamy w pionie dziesięć. Czyli znów fazy. Jaka, jaki wymiar pierwszej fazy w X dziesięć, w Y również dziesięć, potwierdzam Enterem, bo już jest domyślnie. Pierwszy, drugi. Faza gotowa. Zajmijmy się może najpierw osią symetrii. Linia jeden, dwa, Escape. Spacją uruchamiam ponownie Escape. Wskazuję kierunek trzy, przypominam, i mogę tak każdą z nich, a mogę też funkcjonalność przedłuż, albo stąd wybrać, albo po prostu literkę P wpisać z klawiatury i przedłuż jest przyrost trzy milimetry. Klikasz po lewej stronie, na dole i u góry, powyżej symetrii tego obiektu. Jeżeli chcemy, żeby te linie nie były ciągłe, przypominam, zaznaczamy, żeby były punktowe. Skala rodzaju linii zmieniamy na zero, na przykład dwadzieścia pięć i to jest od razu trafiona skala rodzaju linii. Oczywiście to tyczy się rysowania i drukowania w podziałce jeden do jednego. Taki będzie po prostu widok. No jak zmniejszymy, to będzie to, to te odległości oczywiście się zmniejszą. No ale mamy już poprawnie wykonane zadanie z otworem. Zaczynamy wymiarować. Odpowiednia warstwa, linie ciągłe, cienkie. Najpierw czterdziestkę zrobimy, czyli od tego punktu zaczynam, do tego punktu wskazuję kierunek. Ojej, wybrałem nie to, co trzeba, sorki. Wymiar możemy oczywiście wybrać stąd, ale też literka W, wtedy wymiar liniowy. Pierwszy punkt, drugi punkt, wskazujesz kierunek i wpisujesz dziesięć.
Następnie zrobimy wymiar dziesięć. Od tego punktu do tego punktu wskazuję kierunek i dziesięć. Następnie stąd przypominam, nie mogę wybrać tej funkcjonalności, czyli z zakładki opisz, wybieram od bazy. Od razu jest już za, e, przypisane do tej pomocniczej linii e, wymiarowej numer jeden, która była pierwsza kliknięta. Klikam pierwszy punkcik, drugi punkcik i tu już mam odległości siedem milimetrów z ustawień, które, o których wspominałem w poprzednich tutorialach. Liniowy. Damy pierwszy punkt, drugi punkt, wskażę kierunek dziesięć. Liniowy, pierwszy punkt, drugi punkt, wskazuję dziesięć. No i mogę albo liniowym to zrobić ponownie, czyli pierwszy punkt, drugi punkt, wskazuję kierunek i siedemnaście, albo też przypomnę, jak wybierzesz od bazy, to możesz tutaj wybrać, od której bazy to ma być liczone, od tej linii pomocniczej i Escape. Wybieram następnie tekst, aby grubość materiału przypisać razy pięć. W poprzednim tutorialu ustawiałem już, żeby nie było domyślnie dwa i pół wysokość tekstu, tylko trzy. To działa. OK. Zmierzymy jeszcze promień. Promień. Gotowe. No i teraz zajmiemy się modyfikacją tego wpisu. To musi być dziesięć razy czterdzieści pięć stopni po prawej stronie. Klikam dwa razy. Kursor miga na początku, więc przechodzę na koniec tego wpisu razy czterdzieści pięć i tutaj mamy z listy rozwijanej symbol i wpisujemy hmm, tutaj, poszukajmy sobie stopnia, czyli skrót jest procent, procent D, będę też jeszcze o tym mówił. OK. Zamknij edytor. No i teraz przeniesiemy sobie ten wymiar na drugą stronę. O tak. I przypomnę, jak strzałki obrócić. Podjeżdżamy kursorem bez klikania. Pojawia się lista rozwijana, klikasz lewym przyciskiem odwróć strzałkę i klikasz odwróć strzałkę. I mamy element całkowicie już narysowany. Jeszcze tylko zweryfikuję, czy wszystko się zgadza. Tak jest. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek dotyczący AutoCADa.